Przedstawiamy Sefte, nasz najnowszy wentylator zaprojektowany od podstaw. Zaczynając od naszego wysokowydajnego silnika bezszczotkowego, który obraca się z prędkością ponad 1450 obrotów na minutę, umożliwiając głębokiemu wlotowi powietrza napędzanie 19 metrów sześciennych powietrza na minutę. Testy laboratoryjne i iteracje projektowe stworzyły nasz wlot powietrza o najwyższej wydajności. Rezultatem jest więcej powietrza przenoszonego dalej i szybciej. A wszystko to przy niższym poziomie hałasu. Nasze nowe silniki oscylacyjne umożliwiają ruch w zakresie 65 stopni w pionie i 120 stopni w poziomie. Dzięki temu docieramy do każdego zakątka pomieszczenia. Zaktualizowane elementy sterujące pozwalają precyzyjnie ustawić przepływ powietrza. Wszystko regulowane za pomocą fizycznego pilota, którego widzisz w ciemności. Sefte. Cicho, delikatnie i bez zakłóceń.